Profesor Roman Rencki urodził się dziewiętnastego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku na przedmieściu Rzeszowa w rzemieślniczej rodzinie Jana i Rozalii Kamyków. Po otrzymaniu świadectwa dojrzałości w rzeszowskim gimnazjum zapisał się na studia medyczne na Uniwersytecie Jagiellońskim. Po zakończeniu studiów zmienił nazwisko na Rencki i rozpoczął praktykę lekarską na Uniwersyteckiej Klinice Chorób Wewnętrznych. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku za sprawą swojego naukowego protektora, profesora Antoniego Gluzińskiego, przeniósł się do Lwowa i objął stanowisko jego asystenta w nowo otwartej Klinice Chorób Wewnętrznych Uniwersytetu Lwowskiego. W ciągu następnych lat pokonywał kolejne szczeble naukowej kariery, uzyskując w tysiąc dziewięćset jedenastym roku tytuł profesora nadzwyczajnego. Wybuch pierwszej wojny światowej zastał go w Szwajcarii. Nie mogąc wrócić do zajętego przez wojska rosyjskie Lwowa, zaangażował się na rzecz kierowanego przez Henryka Sienkiewicza Generalnego Komitetu Pomocy dla Polski. Po zakończeniu działań wojennych Roman Rencki został mianowany profesorem zwyczajnym patologii oraz dyrektorem Kliniki Chorób Wewnętrznych Uniwersytetu Jana Kazimierza. Dzięki jego sprawności organizacyjnej klinika uniwersytecka została gruntownie przebudowana i wyposażona. Dobudowano dwa piętra, zwiększając o ponad połowę liczbę łóżek, utworzono nową bibliotekę wraz z czytelnią, także sprowadzono nowoczesne aparaty rentgenowskie i elektrokardiograficzne. Jego zasługą było też otwarcie we Lwowie przychodni przeciwgruźliczej, która posiadała ruchomą kolumnę diagnostyczną przeprowadzającą badania ludności wiejskiej oraz osób z określonych grup zawodowych z terenu Małopolski Wschodniej. Dzięki posiadanemu autorytetowi udało mu się również pozyskać odpowiednie środki rządowe z przeznaczeniem ich na stworzenie we Lwowie nowoczesnego uniwersyteckiego centrum przeciwrakowego. Profesor Rencki ożywił też działalność podupadłych w wyniku wojny uzdrowisk. Z jego inicjatywy powstał w Morszynie nowoczesny dom zdrojowy, a także przeznaczony dla studentów Dom Zdrowia w Mikuliczynie. Będąc niestrudzonym społecznikiem, inicjatywy te wspierał również z własnych środków finansowych, fundując między innymi stypendia zdrowotne dla najuboższych studentów. Uchodził za doskonałego nauczyciela akademickiego, obdarzonego darem jasnego wykładu, choć profesorem był wymagającym, a egzaminy u niego uważane były za jedne z najtrudniejszych. Prywatnie interesował się sportem, a zwłaszcza piłką nożną, kibicując słynnej lwowskiej Pogoni, której był honorowym członkiem.
U progu wojny nie skorzystał z możliwości wyjazdu, którą zaoferował mu syn Leszek, pracownik Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych i radca ambasady w Belgradzie. Po wejściu do Lwowa Sowietów został odsunięty od kierowanej przez siebie od dwudziestu lat kliniki uniwersyteckiej. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku został aresztowany pod zarzutem działalności w konspiracji i osadzony w więzieniu w Brygidkach, a jego żona wraz z córką zostały wywiezione do Kazachstanu. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku po zaatakowaniu Z S R R przez Niemców N K W D przystąpiło do pospiesznej likwidacji więzień. W bestialski sposób zamordowano ponad osiem tysięcy osadzonych w sowieckich katowniach. Wykorzystując początkowe zamieszanie, profesor Rencki wraz z nieliczną grupą współtowarzyszy zdołał zbiec z Brygidek i ukryć się u jednego z zaprzyjaźnionych lekarzy. Ratując się przed śmiercią z rąk Sowietów, mógł mówić o wyjątkowym szczęściu, które jednak nie trwało długo. Wkrótce po powrocie do swojego mieszkania, trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, profesor Roman Rencki został aresztowany przez Gestapo i następnego dnia o świcie rozstrzelany wraz z innymi profesorami lwowskich uczelni.